Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki.
Siema mama.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. Kocham cię, mamo!
Życie jest jedno, jedna jest ona. Ty znasz ją od najmłodszych lat. Dzieciństwa chwile, radość i czułość, to od niej bezcenny ten dar. To ona jest zawsze przy tobie, to ona tuliła cię tak.
Mamo, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy.
Wszystkiego najlepszego. Dziękujemy za wszystko i wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, mamo!
Dla ciebie jestem. To twa miłość dała mi dziś lepszy świat. Mamo, dla ciebie jestem. Kochać będę mimo dni i mimo lat. Mamo, dla ciebie jestem. To dla ciebie bije serce cały czas. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię.
Mamo, dziękujemy ci.
Za wytrwałość i za to, że nas wspierasz w trudnych chwilach. Dziękujemy.
Mama, na początku chciałam Cię przeprosić za moje zachowanie, że Cię nie słucham, że robię co chcę, że w ogóle się nie przejmuję czasem tym, co mówisz, ale wiedz, że najbardziej Cię kocham na świecie, jesteś najwspanialszą mamą i naprawdę chciałabym złożyć najlepsze życzenia z okazji Dnia Matki. Kocham Cię.
Choć serduszko me jest małe, tobie dziś oddaję całe. Byś na zawsze pamiętała i podziękę moją znała. Za to wszystko, coś zrobiła, wychowała, urodziła i że jesteś mą ostoją, za to, żeś jest matką moją. Ślę życzenia, a nie kwiatki oraz miłość na Dzień Matki.
Dziękujemy, mamy, że jesteście. Kochamy Was!
Tak więc, droga mamo, dziękujemy Ci za wszystkie chwile, które z nami spędziłaś i jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Kochamy mamy! Jesteście najlepsze.
Dziękujemy za poświęcony czas.
Kochamy Was!
Quiero, mama.
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo, kocham cię szczerze i w twoją miłość do mnie naprawdę wierzę. Jesteś moją gwiazdką na niebie, tak naprawdę kocham ciebie.
Wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś.
W dniu twojego święta chcę, abyś zawsze była uśmiechnięta.
Za to, że jesteś przy mym boku.
Za to, że drogę mi pokazujesz w mroku.
Za to, że moje życie tęczą malujesz.
Z całego serca Ci dziękuję. Dzień Matki jest coraz braku.
Szczęśliwy i pełen uroku.
Kochamy cię, mamo.
Dziękujemy, że zawsze jesteś z nami.
tak, Że zawsze nas wspierasz, mimo tego, że nie zawsze jesteśmy najlepsze i że po prostu jesteś.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki.
Gdyby wszystkie kwiaty z wszystkich kwietnych łąk miały twoje oczy, uśmiech, ciepło rąk.
Hej mamo, w związku z tym, że dzisiaj jest twój dzień, chciałam ci po prostu podziękować za wszystko, co dla mnie robisz. Jesteś wspaniała i kocham cię.
Cześć mamiczko, pozdrawiam. E, dziękuję ci za to wszystko, co, co dla mnie robisz, za to, że jesteś i że mam wspaniałą rodzinę.
Mamo, ja, Filip Straszewski, z całego serca dziękuję za tą wielką miłość, za to wielkie wsparcie, za ten, za ten wielki wysiłek, jaki włożyłaś w moje wychowanie. Z całego serca ci dziękuję. I mamo, po prostu chcę ci podziękować, że jesteś ze mną, że troszczysz się o mnie i gdyby nie ty, to nie wiem, co bym dzisiaj zrobił, więc chcę ci podziękować, kocham cię z całego serca. Dziękuję ci po prostu. Dziękuję ci i szczęśliwego Dnia Matki.
Nasza mama już od rana, taka piękna i zadbana, dla nas miła i otwarta, niczym sowa jest zaradna. My kochamy naszą mamę i jej piosenkę wyśpiewamy.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Mama!
Mamo, mamo, w dniu Twojego święta życzę Ci, żebyś zawsze była uśmiechnięta. Mamusiu, kochamy Cię.
Mamo, mamo, coś ci dam.
Jedno serce, które mam.
A w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, żyj sto lat.
Kochana mamo, chciałbym Ci podziękować za całą troskę, jaką włożyłaś w mój rozwój, pieniążki i żebyś dalej mnie rozwijała.
Mamo, wszystkiego najlepszego!
Brawo.
Dużo zdrowia i szczęścia.
Chcę, żebyś zawsze ze mną była.
Chcę, żebyś mnie nigdy nie opuściła.
Moja mama zabiegana wstaje już z samego rana. Biega, skacze, wszystko sprząta i śniadania mi przyrządza.
Ktoś ci nieba chylić chciał co dnia, to nikt cię nie będzie tak kochać jak ja.
Dziękuję Ci za pomoc w nauce.
Za wyrozumiałość.
I za czas spędzony ze mną.
Bardzo,
Bardzo Cię kocham.
A chciałam Ci życzyć wszystkiego najlepszego i to nie tylko dzisiaj na Dzień Matki, ale również na całe życie. Chciałabym, żebyś była szczęśliwa i żebyś była oczywiście zdrowa, żebyś była też przy mnie, mm, bo ja nie wiem, jakbym sobie bez Ciebie dała radę. Dziękuję Ci za wszystko, za tą troskę całą, którą mi ofiarowujesz, bo ja to wszystko widzę, mimo że może Ci się czasami wydawać, że tak nie jest, ale ja o tym wszystkim wiem, jak wiele do mnie, dla mnie poświęciłaś i wiem, jak bardzo mnie kochasz. I po prostu bardzo Ci dziękuję i proszę, żebyś, żebyś zawsze była. Kocham Cię.
Wszystkiego najlepszego, mamusiu.
Dziękuję Ci, mamo, za wszystko, co dla mnie zrobiłaś.
I za wszystkie chwile, które ze mną spędziłaś.
Kocham Cię, jesteś najlepsza.
Dziękuję Ci, mamo, za, moje, za Twoje wsparcie, za to, że mi kibicujesz w mojej pasji, za Twoje pyszne obiady, najpyszniejsze na świecie, za to, że jesteś taka kochana, że wyrozumiała, za czas spędzony z Tobą, za wszystkie nasze wypady na miasto, na ploteczki. No wszystko to było naprawdę cudowne. Jesteś najukochańszą mamą na świecie i za wszystko Ci bardzo dziękuję.
Jesteś najlepsza na świecie.
Dziękuję za wszystko, co dla mnie robisz.
Dziękuję, że jesteś. Kochamy Cię!
Dziękujemy za to, że nas wspieracie w trudnych chwilach.
Za to, że zawsze z nami jesteście, a zawsze nas myślicie.
Za waszą codzienną pomoc.
Wszystkiego najlepszego, mamo.
Dziękuję Ci, mamo, za pyszne obiady.
Za ciepło matczynej miłości.
I za to, że nosiłaś mnie dziewięć miesięcy pod sercem.
Kochana mamo, dziękuję za pomoc i wytrwałość. Dziękuję za to, że mogłaś mnie wspierać w tych naj, najtrudniejszych momentach i dziękuję, że pomogłaś mi wybierać właśnie te właściwe decyzje w życiu. Dziękuję za wszystko.
Dziękujemy Ci, mamo, za Twoją troskę, Twoją opiekę i miłość. Kochamy Cię, mamo! Kocham Cię, mamo. Dziękuję, że jesteś.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy.
Z okazji Dnia Mamy chciałbym Tobie życzyć, moja mamo, wszystkiego najlepszego. Podziękować za to, że spędzałeś ze mną czas, gdy koledzy nie mogli, a przy okazji, gdy pomagałeś mi w sytuacjach, gdy nie mogłem sobie sam poradzić.
Najlepszego, mamo!
Mamo, składamy Ci życzenia.
Zdrowia, szczęścia, powodzenia.
Kocham Cię, mamo.
Wszystkiego najlepszego, mamo. Jesteś najlepsza na świecie. Kochamy cię.
Kochana mamo, dziękuję za spędzony czas, za miłość i wyrozumiałość.
Kochana mamo, dziękuję za wyrozumiałość, wsparcie i za to, że ze mną jesteś. Wszystkiego najlepszego w Dniu Matki.
Mamo, kocham cię, jesteś najlepsza.
Dziękuję Ci, że zawsze jesteś przy mnie. Dziękuję Ci za troskę i za to, że zawsze jesteś przy mnie.
Kocham cię, mamo, jesteś moim skarbem.
Na początku, mamo, chciałabym Tobie podziękować za, za to, że zawsze mnie wspierałaś, że zawsze byłaś, że zawsze po prostu mi pomagałaś, że byłaś przy mnie. I chciałabym Cię też przeprosić za to, że często drażniłam Cię, że byłam niegrzeczna. Po prostu, mamo, kocham Cię i przepraszam za wszystkie rzeczy, za te złe rzeczy, które Tobie zrobiłam, które sprawiły Ci przykrość. Kocham Cię, mamo.
Kochana mamo, dziękuję Ci za to, że jesteś. Zdro- życzę Ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo uśmiechu i żebyś była taka, jaka jesteś.
Dziękuję za Twoje wsparcie.
Kocham Cię, mamo.
Happy Mother's Day, I love you, Mom.
Kocham Cię, mamo, i dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłaś.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki! Kocham Cię!
Dziękuję za całe Twoje wsparcie.
Jestem różyczka, wypadłam z koszyczka, nie umiem wierszować, tylko mamę pocałować.
Dziękujemy, że jesteście.
Dziękujemy za to, co robicie. Kochamy Was.
Za to, że jesteście. Dziękujemy wszystkim mamom. Wszystkiego najlepszego, mamo!
Kochamy Cię, mamo!
Kochana mamo, dużo szczęścia, pomyślności.
I uśmiechu i radości i zawsze mocnych kości.
Droga mamo, kocham cię z całego serca. Miałem w życiu przewinienia, wyglądałem na odmieńca. Teraz staram się to naprawić, żeby dać ci trochę szczęścia. Gdybym mógł cofnąć czas, choćby o parę lat, naprawiłbym błędy, których nie chciałem sam. Jak zapali się świeczkę, to gaśnie co jakiś czas. Ale jest jedna rzecz, która nigdy nie zgaśnie. To uczucie do ciebie pozostanie na zawsze. To serce biło dla ciebie od samego początku. Ty nosiłaś mnie w brzuchu, trzymałaś przy duchu. Teraz całą ekipą Gimnazjum dwadzieścia dwa składamy ci życzenia. Spełniamy twoje marzenia, żebyś była szczęśliwa i nie zapomniała tego dnia. Teraz skacz i się baw, obdarowała życiem nas. Dziękujemy ci, mamo, że przy nas zawsze byłaś. Dziękujemy, dziękujemy.